Cześć wszystkim! Ja mam na imię Paula i mieszkam w Singapurze od siedmiu lat. Postanowiłam założyć ten kanał, aby mówić więcej po polsku i pokazać Wam, jak ludzie mają różnie.
I już jesteśmy w drodze do sklepu, który znajduje się w samym centrum miasta. Pogoda tutaj jest bardzo zmienna. Przed chwilą zaczęło padać, teraz znowu mamy piękne słońce. Jest około trzydziestu stopni, ale fajna sprawa jest taka, że w styczniu mamy dużo wiatru, więc jest całkiem przyjemnie. Jest godzina trzynasta czterdzieści, więc ludzie wracają z lunchu w tym momencie. Ludzie, którzy pracują. Tutaj jest budynek parlamentu singapurskiego. I jak widzicie, nie pada deszcz, ale na przykład ta pani ma ze sobą parasol tylko i wyłącznie po to, aby chronić się od słońca, ponieważ Azjaci, Singapurczycy tego słońca bardzo nie lubią i nie chcą się opalać. Fakt to taki, że Azjaci chodzą bardzo wolno, dlatego zawsze staram się ich wyprzedzić i iść innymi ścieżkami. Chodzą wolno, bo po pierwsze im się nie spieszy, a po drugie nie chcą się spocić. Przynajmniej to dwa wytłumaczenia, które usłyszałam. Następna interesująca sprawa to to, że wiele osób nosi długie rękawy kur i nawet kurtki w trzydziestojednostopniowym upale. A to dlatego, że centra handlowe i biura są tutaj raczej bardzo zimne, więc jeżeli wychodzą z biura na lunch, to i tak jest im zimno. Tutaj mamy bardzo ładny hotel, który się nazywa Kempinski. I dotarłam już do centrum handlowego, które nazywa się Raffles City. Jest to centrum handlowe, w którym znajdziecie wszystko. Od kosmetyków po technologię. Naprawdę wszystko. Ale dzisiaj udamy się bezpośrednio do sklepu dla zwierzaków. No dobra, jeszcze Podroze pokażę Wam Janice Wong, która jest singapurską em, artystką tworzącą przepiękne dzieła z czekolady. To są rzeczy, które można kupić i zjeść.
Szczerze mówiąc, nie smakują one za dobrze, ale wyglądają pięknie. Otwarty został również ten sklep, który nazywa się Huga i bardzo go lubię, ponieważ ma różne takie fajne rzeczy dekoracyjne do domu. Nie powinnam tutaj wchodzić, ale skoro już tu jestem, to Wam pokażę. Naprawdę takich sklepów z dekoracyjnymi rzeczami do domu tutaj w Singapurze jest bardzo mało. A jeżeli już są, to są bardzo drogie. Więc ten sklep, który został otwarty raptem chyba miesiąc temu, z bardzo przystępnymi cenami, bo na przykład taka świeczuszka kosztuje około dziesięć dolarów, to jest naprawdę hit. No ale dobra, ostatnie już schody ruchome. Fajna sprawa, to znaczy jest fajna. Ważna sprawa tutaj w Singapurze jest taka, że jeżeli jesteście na schodach ruchomych i nie macie zamiaru po nich schodzić, to musicie stanąć po lewej stronie, aby osoby po prawej stronie mogły się poruszać bez problemu, jeśli się śpieszą. Ok, zanim pójdziemy do sklepu dla zwierzaków, tutaj jest jeszcze coś interesującego. To jest fryzjer, który nazywa się Q B House. O ile się nie mylę, to jest japoński wynalazek. I obcięcie włosów tutaj trwa dziesięć minut, kosztuje jedynie dwanaście dolarów. Jest to taka naprawdę szybka akcja, bez mycia, bez koloryzacji. I myślę, że to jest nawet, nawet fajne.
Okej, nie myślę, tylko wiem, bo byłam tam parę razy. Ale to wideo to jedno z moich pierwszych i po prostu nie wiedziałam, co mówić.
Dotarliśmy do mojego sklepu dla kota, który nazywa się Pet Lovers i ma wszystko, czego tylko zwierzak może sobie zapragnąć. Aczkolwiek ceny w tym sklepie są całkiem wysokie, więc ja przychodzę tutaj tylko po... Hmm, myślę, że my po polsku nazwalibyśmy to piasek. Aczkolwiek nie jest to piasek, a są to takie e, trociny, które ja używam zamiast e, piasku. One są dobre dla środowiska, e, nie śmierdzą i nie rozrzucają się tak bardzo po całym mieszkaniu.
Chyba one kosztują około dwudziestu trzech dolarów za takie pięciokilogramowe pudełko, więc to będzie jedna z rzeczy, którą kupię. I kupię mu też coś dobrego do jedzenia, jakieś smaczki. Zobaczmy, co oni tutaj mają. O, na przykład coś takiego, żeby się nie dławił włosami. I takie coś kosztuje... Gdzie tutaj jest cena tego? Nie widzę. Ile to może kosztować? Jak widzicie, jest bardzo duży wybór różnego rodzaju jedzenia, ale ta uliczka jest bardzo, bardzo wąska. Ciężko mi to Wam pokazać tutaj przez kamerę, ale zobaczcie, tu jest moja ręka, a tu widzicie, jak wąska jest ta uliczka. No nie wiem, ile kosztuje to ten smaczek, ale podejrzewam, że nie jest jakiś super drogi. A dlaczego mówię, że ceny tutaj są wysokie? No bo na przykład o taka klatka, torba podróżna dla zwierzęcia kosztuje tutaj osiemdziesiąt dziewięć dolarów, a my właśnie zamówiliśmy taką przez internet za jedyne trzydzieści. Więc naprawdę trzeba sprawdzać ceny. Że skoro już tutaj jestem, to pokażę Wam, jak wygląda to centrum handlowe. Tutaj macie sklep, który nazywa się Robinsons. To jest taka sieć sklepów, e, singapurskich, które mają wszystko w sobie. E, można by to porównać do takich niemieckich sklepów typu K D W. Dalej wasze standardowe Chanel i Dior, ale tylko kosmetyki. Um, macie tutaj również ten sklep, który nazywa się Montblanc, Shanghai Tang. E, to jest też azjatycka marka, która ma naprawdę piękne rzeczy. Ubrania, ale też rzeczy dekoracyjne do domu. Naprawdę polecam, jeżeli jesteście tutaj i chcecie coś kupić jako, e, na przykład prezent. Ta, to są te właśnie kwiaty, prawdziwe róże, które nigdy, może nie nigdy, ale chyba przetrwają przez rok. Zaraz zapytam. Zapytałam i pani mówi, że one mogą do dziesięciu lat przeżyć, ale to prawdziwe kwiaty. Naprawdę super na prezent.
Uh, excuse me, and how much is one of these?
Uh, this will be two hundred and seventy-eight for medium boxes.
Okay. And the small one rose box?
Uh, this one will be three hundred and forty-eight onwards.
three hundred forty-eight.
Yes.
And why are these so much more expensive?
Uh, because then behind is baby's breath and like two small roses and one main rose. So we actually come with a gift box as well.
Oh, okay.
Yeah.
Te są o wiele bardziej droższe, ponieważ mają pięć kwiatów w środku.
So all our flowers are from Japan.
I wszystkie pochodzą z Japonii. A tu, moi drodzy, coś też nowego w tym sklepie Gucci z samymi akcesoriami, czyli jak widać tylko zegarki i biżuteria. Takiego sklepu jeszcze nie widziałam tutaj w Singapurze. I podążamy z powrotem drogami tego bardzo ładnego centrum handlowego z przeszklonym dachem. Widzicie tutaj, e, myślę, że hiszpańska marka Bimba i Lola, która ma naprawdę fajne rzeczy. Macie również Maje i Sandro, które są tutaj o wiele droższe niż w Europie, także nie polecam. Furla i super limitowana kolekcja Furli Little Twin Stars. I zatoczyłam koło, a tutaj na środku y, mamy specjalną wyprzedaż, coś pochodzącego z Tybetu. Ręcznie robiona porcelana. Bardzo ładne rzeczy. Takie wyprzedaże zazwyczaj trwają tylko tydzień lub dwa i ta jest przygotowana w związku z nadchodzącym chińskim Nowym Rokiem. Więc widzicie tutaj bardzo dużo takich tradycyjnych e, rzeźb i biżuterii. Jeszcze jedna wystawa sklepu Shanghai Tang. To jest takie coś specjalnie zorganizowane dla e, ludzi, żeby robili sobie zdjęcia. Jak widać, e, w środku są tak zwane Q R kody e, do ich Instagrama i podejrzewam, że do ich strony internetowej. Taki marketingowy stand.
Pójdę drogą podziemną. Jak widzicie, jak mówiłam wcześniej, wszyscy grzecznie stoją po lewej stronie. Oprócz tego pana na dole, któremu chyba jeszcze nikt nie zwrócił uwagi. No dobra, ja nie będę marnować czasu i schodzę. Podziemne drogi są bardzo popularne tutaj, ponieważ deszcze padają bardzo często, ale również na powierzchni jest bardzo ciepło, więc ludzie lubią chodzić pod ziemią. Jest to też droga do metra. Także tutaj wchodzi się do metra za pomocą specjalnej karty. Hmm, troszeczkę sztuki. Tutaj macie mapę metra, ale o tym opowiem kiedy indziej. I kolejne ruchome schody, aby wydać, wydać, <laughs> wydostać się na powierzchnię. Jak widzicie, ta pani się śpieszy. I jak widzicie, Singapur ma również rowery miejskie i bardzo ładnie wyznaczone parkingi dla tych rowerów. Takie rowery mogą zostać wypożyczone za pomocą aplikacji. Nie wiem, jak to jest w Polsce, ale tutaj aplikacja ta jest połączona z waszymi, e, kartami płatniczymi i możecie jechać. Jak widać dalej droga jest oznaczona. Przechodzę na pasa. Ten pan na przykład wypożyczył rower dla własnej pracy, ponieważ dowozi na nim jedzenie. Jak widać, jazda na rowerze ulicami, to znaczy chodnikami, jest dozwolona, aczkolwiek te tak zwane e-skutery, czyli takie hulajnogi elektryczne, zostały właśnie, em, zabronione w Singapurze i prawie nigdzie nie można nimi już jeździć, e, ani na chodniku, ani na ulicy. Także zostały nam rowery. Takie piękne, błękitne niebo z tylko białymi kumulusami to jest rzadkość. Zazwyczaj doświadczamy tutaj szarości.
Także naprawdę fajnie. Aha, jeszcze co tam widzicie, to tak zwane E R P. Em, to jest taka bramka, która pobiera opłaty za jazdę na ulicy. I całe miasto jest pokryte takimi, pokryte takimi bramkami. Generalnie jazda samochodem jest tutaj bardzo, bardzo droga. To już wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę. Możecie też komentować, co jeszcze chcielibyście się dowiedzieć o Singapurze bądź o Azji, a ja postaram się odpowiedzieć w przyszłych odcinkach. Pa!